Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam kilka ciekawych sposobów na wykorzystanie styropianu. Oglądajcie! Na początek pokażę Wam, jak zrobić fajne pudełeczko ze styropianu z skrytką. Oglądajcie. Do tego będzie nam potrzebny taśma dwustronna, nożyczki lub nóż i taka pozostałość po torcie ze styropianu. Jeżeli ktoś kupywał kiedyś torta zrobionego, gotowego już w, gdzieś w cukierni, to mogło mu zostać takie właśnie styropianowe coś, które będziemy mogli wykorzystać do tego sposobu. I dodatkowo jeszcze trochę styropianu na zaklejenie. Zobaczcie, jak to zrobić. Na początek kładziemy sobie styropian, ten naszą dużą część, na której będziemy odrysowywać oto te pudełko. Na początku rysujemy obwód. Tą część odkładamy i oczywiście wycinamy ten kwadrat. Po odcięciu przechodzimy do dalszych czynności. Odciętą część chwilowo odkładamy. Będziemy teraz potrzebowali taśmy dwustronnej i nożyczek, ale zanim przejdziemy do, dzia- do działania, pokażę, że ten nasz ten kwadrat, który teraz mam, ma tutaj cztery otwory. I z tej strony, gdzie są te cztery otwory, będziemy naklejać naszą odciętą część, używając oczywiście taśmy dwustronnej. Po odklejeniu wszystkich pasków bierzemy naszą część, nakładamy i mocno I mocno przyciskamy, by to się razem zlepiło. Hop. Pudełeczko mamy gotowe. I oczywiście, jeżeli będziemy chcieli schować na przykład pieniądze, to oczywiście odklejamy nasze, nasze dno, chowamy pieniądze, zakrywamy dnem i kto nam powie, że w naszym magicznym pudełku są pieniądze. Nie słychać, nie widać, a również robi to fajne, yy, fajną rzecz na półce. Tylko uwaga, jeżeli będziecie chcieli podnosić to nasze pudełko, to musicie uważać na dno, dlatego że pod ciężarem może ono wy-, wypaść razem z rzeczami, może po prostu zlecieć, więc yy, podnosząc je, uważajcie na dno. Dawając komuś prezent na urodziny, na przykład pieniądze, w zwykłej kopercie, no nie jest to zbyt ciekawe. Czy na przykład przenosząc jakiś papierek, czy papier z jednego miejsca na drugie, po wyciągnięciu z kieszeni jest on powyginany, nie jest on po prostu taki, jaki był. Pokażę Wam, jak za pomocą styropianu uniknąć pomarszonych kartek i dobrego opakowania na pieniężną niespodziankę na urodziny. Zobaczcie. Aby to zrobić, będziemy musieli wyciąć ze styropianu dwa kwadraty albo dwa prostokąty w dowolnej wielkości, w zależności od potrzeby i od Was. Ja już to zrobiłem wcześniej, żeby nie przedłużać. Będziemy musieli na jednym kwadracie nakleić taśmę dwustronną ze wszystkich stron, albo tylko z trzech. Ale jeżeli macie no, dość grub, grubszej wielkości taśmę, przetnijcie ją w połowie w długości.
Po przyklejeniu taśmy odklejamy niepotrzebne części. Gdy odkleimy już y, niepotrzebną część, możemy nasz papierek albo pieniądz umieścić w naszym w naszym schowku i gdy jest to, jest w nim pieniądz, możemy to ładnie ozdobić, a gdy jest to papierek, możemy to włożyć do torby. Wiecie, że tablice korkowe są drogie, a czym większa, tym droższa. Pokażę Wam, jak w banalny sposób zaoszczędzić pieniądze na tablicy korkowej, używając styropianu. Zobaczcie. W Castoramie możecie kupić dowolnej wielkości styropian, a wykonanie takiej tablicy korkowej jest banalne, bo wystarczy pojechać po styropian, zakupić go, wrócić z nim z powrotem i tablicę korkową mamy już gotową. Jeżeli chcecie ją przykleić na mebel, wystarczy, że przykleicie taśmę dwustronną i przymocujecie ją do mebla. To już wszystko na dzisiaj. Subskrybujcie, komentujcie. Jeżeli macie fajne pomysły na odcinki, piszcie do nas, a my wymyślimy fajne sposoby na to, co wy nam polecicie. Do następnego odcinka. Cześć.